Dzień dobry, kochani. Dziś chciałam Wam pokazać taką rzecz, jak ograniczyć prace ogródkowe, szczególnie te prace, które nie są zbyt wdzięczne, a więc na przykład plewienie. Ja plewienia nie znoszę, to jest moje nieulubione zajęcie. I co zrobić, żeby plewić mniej, <clears throat> przepraszam, a ogródek, żeby wyglądał ładnie i grządki. No ja mam taki patent, który sprawdziłam już na kilku tutaj grządkach, szczególnie właśnie pod ogrodzeniem, znaczy koło ogrodzenia, który polega na tym, że kartony, kładę kartony na kartony agrotkaninę i na to szyszki. Wygląda to w ten sposób, więc wygląda to dosyć estetycznie, dosyć fajnie. Ja Wam powiem, dlaczego tak zrobiłam. Otóż tutaj miałam taką sprawę, tu była rabata z poziomkami. Te poziomki sobie rosły i założenie było takie, o proszę bardzo, jeszcze je tu widać, ale tuż obok widać nasz ulubiony mniszek lekarski. I cóż to się stało? Tutaj były poziomki, one sobie pięknie rosły. Założenie było takie, że między poziomkami są szyszki, które je ściółkują, chwasty nie rosną, no i w teorii to miało wyglądać pięknie. W praktyce wyglądało to tak w ten sposób, że od połowy kwietnia do połowy sierpnia, do początków sierpnia, połowy sierpnia maksymalnie, ta rabata wyglądała w miarę przyzwoicie, a później królowały chwasty i gdzieniegdzie przebijały się szyszki, a poziomki były w znacznej mniejszości. No i tak to właśnie wyglądało. Tutaj jest mocne słońce dzisiaj, więc cień pada ode mnie. I słuchajcie, postanowiłam to zmienić metodą taką, jak zmieniałam gdzie indziej. Wygrabiłam te szyszki, które były, ponieważ jest wczesna wiosna, więc jeszcze tych roślin, chwastów i poziomek nie było tu dużo. Wygrabiłam szyszki, odłożyłam je na bok, rozłożyłam podwójną warstwę grubego kartonu, naprawdę grubego. <clears throat> Tutaj mam nawet podagrycznik, słuchajcie, to jest ta roślinka, która, o to jest ta roślinka, która jest praktycznie nie do wytępienia. Rozłożyłam podwójną warstwę kartonu, rozłożyłam agrotkaninę. Ta agrotkanina tutaj, jak widzicie, jest o tu, jest przybita kołkami, ale żeby to wyglądało dobrze, to tutaj, wyobraźcie sobie, o tutaj jest drut. Drut taki zbrojeniowy, który trzyma tą agrotkaninę na miejscu i to samo jest dokładnie z drugiej strony, to już Wam pokażę.
O, tutaj widać ten drut zbrojeniowy, prawda? Tak. Agrotkanina w kilku miejscach tutaj jest, to jest używana agrotkanina, więc widać, że ona nie jest jakaś y, specjalnie nowa, ale to właśnie o to chodzi, żeby wykorzystywać to, co się ma, a niekoniecznie ciągle coś nowego kupować i, y, i naszą planetę ciągle zaśmiecać nowymi rzeczami i stymulować producentów, żeby produkowali wszystkiego więcej, a, a, a najczęstszą cechą tego, co kupujemy w stosunku do tego, co mamy, jest to, że to jest nowe po prostu i nic poza tym. Także wykorzystałam tutaj starą agrotkaninę. Kołki są, jak widzicie, niektóre nawet mi troszeczkę powychodziły, bo to są kołki od EcoBoarda, czyli takie gładkie, a nie te, które mają takie zaciski w środku. W każdym bądź razie wygląda to w ten sposób. Nie chcę Wam powiedzieć, że moim zdaniem rozwiązanie to się świetnie sprawdza, ale ma jedną wadę. Ma wadę taką, że trzeba być naprawdę cierpliwym i pracowitym, jeśli chodzi o zbieranie szyszek. Tutaj mam dwa stylowe wiadra, proszę bardzo, i te stylowe wiadra, każde z nich dziesięciolitrowe. I pokażę Wam na przykładzie tych dwóch wiader, czyli teoretycznie dwudziestu litrów szyszek, jak malutko można wyłożyć, jak malutko tej agrotkaniny i tej, jedną ręką to robię, więc nie jest mi wygodnie, jak malutko miejsca, jak malutko miejsca na tej grzędzie zapełniamy szyszkami. Tym bardziej, że ja tutaj, widzicie, od murka mam pewną wysokość, bo o to mi też chodziło, żeby te szyszki się nie wysypywały. Także jest potrzebna po prostu cierpliwość w zbieraniu tych szyszek, no i jest potrzebne, ja tutaj mam szyszki sosnowe, no i jest potrzebne miejsce, skąd pozyskujemy te szyszki. Tutaj mamy drugie wiaderko. Pokażę Wam, że to naprawdę trzeba mieć dużą cierpliwość. Tutaj robię sobie to w ten sposób, żeby tego kraju nie było widać, agrotkaniny, to ja jak gdyby nasypuję na to też, o, w ten sposób. No i ta warstwa jest naprawdę gruba. Ja myślę, że tu jest ze cztery szyszki jedna na drugiej, żeby to po prostu nie prześwitywało i tak to wyglądało. Także jest to pewna praca, natomiast zaletą tej pracy na pewno jest to, że mam nadzieję przez wiele lat będzie to wyglądało dobrze, nawet jeżeli będzie trzeba jakieś szyszki z wierzchu dorzucić, jakieś, jakieś świeże stosunkowo, no bo te wiadomo, że one się z czasem rozłożą, ale też to o to chodzi, żeby, żeby się rozkładały, żeby ściółkowały. No zaletą niewątpliwą tego rozwiązania jest również to, że tutaj jest od południa akurat, że będzie to trzymało wilgoć. Nie tylko zatrzyma nam chwasty, ale będzie trzymało wilgoć. Także to jest bardzo jak gdyby ważna sprawa w, w dobie dzisiejszych susz, bardzo poważnych. Także tak to wygląda. Tutaj Wam pokażę z drugiej strony, no i widzicie dwadzieścia dwadzieścia litrów szyszek wystarczyło mi mniej więcej na trzydzieści centymetrów ściółkowania grządki o szerokości sześćdziesiąt pięć centymetrów. Także naprawdę to jest, no, dużo tego materiału potrzeba. Pokażę Wam, co się działo. Tak jak mówiłam wcześniej, tutaj tej agrotkaniny i, i tektury nie było. I pokażę Wam, jak to wygląda, jak tego nie ma. Tutaj mam grządkę, nie wiem, czy pamiętacie, taką z marcinkami. Ona ślicznie wygląda latem, a szczególnie jesienią. No ale teraz nie wygląda ślicznie, no bo marcinki są w zaniku, ale one już tutaj sobie, już tutaj sobie pozwalają wychynąć z ziemi. Natomiast zobaczcie, no tam ziemia prześwituje, prawda? Chwasty będą tutaj wychodziły. Tutaj również są poziomki i one również wychodzą, bo to też była takie założenie ściółkowania. Natomiast no, wygląda to w ten sposób. Także jest duża różnica pomiędzy tym, jak to wygląda tutaj, jak to wygląda tutaj i również będzie duża różnica, jeżeli chodzi o wkład pracy w tą grządkę. Ale wygląda to w ten sposób. Ja Wam oczywiście całą kiedyś pokażę, jak dosypę szyszek tutaj do marcinków, żeby nie były osamotnione, żeby ta grządka nie była osamotniona w swojej urodzie, to tutaj też dosypę tych szyszek, ale w każdym bądź razie w tej chwili wygląda to właśnie tak. Serdecznie Was pozdrawiam. Buziaczki!